Cześć wam wszystkim! Tutaj Skoko, Skoko! A to jest nasz kolejny odcinek serii As... Ech, y, serii Portal. Tutaj widzimy, musimy kontynuować, tutaj musimy przejść. Jak widzimy, w tamtym odcinku byłem porąbany i chciałem rozwalić tamtą wieżyczkę i mi się nie udało. Uff. Ale jej się najwyraźniej nie da rozwalić, bo jeszcze po nagrywaniu próbowałem. Motherfucker! Łop! Pyk. Dobra. Musimy się spiąć na tamto to, a tylko mamy te Xboxy. No weź, no weź się. Dobra, y, musimy to podłożyć to tak. Nie. Skoczyć na to. A jeszcze jedno by się przydało. Ale ja wiem, jak już to zrobić. Tylko za zachowywałem się jak noob tam i nie umiałem tego zrobić oczywiście, bo ja to jestem Skoko, nie? Motherfucker. Dobra, mamy. Yy, teraz mamy kolejnego Xboxa. Fajne są. Yy, no czemu, czemu mówię na to Xbox? Bo wygląda jak Xbox według mnie. Idzie to... A, dobra. Przepraszam za moją słabą orientację w terenie, ale już tak to już jest. Łaps. No. Nie baguj się, no. Dobra. Pyk. Nie, jeszcze jedno by się przydało. Takie. Takie coś by się jeszcze jedno przydało. Otwieraj się drzwi. Ale gdzie ja to bym musiał znaleźć? Dobra, mam. Spierdalaj ode mnie, ty. Ej! No, namierz, dobra. Namierz. Eee! Dobra. Uff, mało co. Mało co by nas zabiło. Ale co tam? Co z tego? Co z tego, żeby nas zabiło, nie? Podłożymy sobie jeszcze tu. No, dobra. No, co jest? Dobra, aha, dobra. Muszę to bliżej podłożyć chyba. Ej, no. Weź się nie buguj, ty. Zmierzch bugów. No. Dajesz. No ty. Uff. Ale to się baguje.
Dobra, weszliśmy już tam i jesteśmy w środku, tak. I gdzie my musimy iść? To nas zabije. Uuu, możemy tam portal, ja myślałem, że nie możemy. Dobra. Ui, dobra, no. I jesteśmy. My musimy wyjść stamtąd. Co my tu mamy? Tutaj nie da się tego otworzyć. Przejdziemy sobie tu. Dobra. Nie, o, wczytywanie nam złapało. No, wczytuj się szybciej. Tak, włączyłem stop. Eee, nie włączyłem stopera. Teraz przed chwilą włączyłem, ale mam nadzieję, że szybko, dużo czasu nie minęło. What the fuck. No, wczytuj się szybciej, no. Proszę cię bardzo. Wróciłem tak ogólnie, wróciłem z treningu, jestem troszkę zmęczony, ale dla was nagram odcinek. Tak, dla was nagram odcinek. Wczoraj nie miałem siły, żeby nagrać odcinek. Nie miałem siły i tutaj mamy kolejne przejście, dobra. Dobra. Bo co to jest? Jakieś błoto? Jakieś szybko. No. Dobra. What the fuck? Co nas nie zabije, to nas mocni. Dobra. Spoko. Mhm. Yeah. Dobra. Spierdalaj. Dobra.
Searching. Hey.
Dobra, zabiliśmy pierwszą.
Activating.
Proszę cię bardzo. Hello.
Please put me down.
Co sobie myślisz, że co? Poradzisz sobie ze mną? Tutaj mamy to kolejny sobie zrobimy. Dobra. Dobra. Po kolejnej. Trochę to nam przeszkadza. Ale to nic. Bo damy sobie jakoś radę.
Dobra. Hello.
Put me down.
Dobra, tam jest
I don't hate.
kolejna.
Deploying. Hey.
Dobra. Cześć. Teraz musimy zrobić portal tam. Zniszczymy je wszystkie.
Hello.
Hello!
Who are you? Not sure.
Ale gdzie jest tamta?
Shutting down.
Tu jest. Hello!
Uh-oh.
I cześć. I tam jest ostatnia. Tak zrobię. Pamiętajcie, każdy atak z powietrza jest lepszy! What the fuck?
Put me down.
Ej, nie baguj się.
Yeah.
Dobra, po niej.
Wow.
Tam chyba nie zabijemy. Nie zabijemy się, bo mamy tę babkę skoczkę i teraz gdzie my to mamy iść? A, fuck. Tam chyba. Tam chyba musimy iść. Ale pewien nie jestem. Najpierw jednak może tepniemy się. Aha, spoko. Aha, spoko, rozumiem. Ach. A nie, tak jednak nie. To gdzie my to musimy iść? Teraz. Gdzie my to teraz? Musimy to teraz iść tam teraz. Aha, rozumiem. Ja już to rozumiem. Zrobimy taki sobie myk. Dobra. I patrzcie teraz na to. Jumanji! Whee! Ej, to chyba nie tak. Ale jeszcze raz zobaczymy. Dobra. O to mi tak mniej więcej chodziło. Tak to miało wyglądać. Wow! Wieżyczki. Tak. Ale my zrobimy taki myk.
Are you still
Ej. Nie gadaj, że nam się nie zapisze.
Are you still there?
Bo my musimy zrobić tam za nimi. No, wczytuj się. Co, nie ma ich? Nie. Dobra. Zrobiłem sobie portal.
Hibernating. Searching. Come over here. Please put me down.
Dobra.
My fire.
Hehe.
Don't shoot.
Do widzenia.
Shutting down.
I jesteśmy już dalej. I teraz musimy się tam dostać. Ale jak się tam dostać? Jak się tam dostać, moi drodzy? Czekajcie. Nie, chwilę. Muszę sobie popatrzeć. Jak to ma wyglądać? To może... Na... Ej, tutaj jest przejście jakieś. Nie. O. Nie. Mm-mm. Hmm. Muszę... Ej. Bo tam się da jakoś dojść. Chyba że... Zrobimy taki myk, że... Tak. Nie. Ej. Dobra. Dobra, y, jak my tutaj teraz musimy to zrobić? No tutaj nie da się stawiać portali. Hmm. I jesteśmy w dupie. Lekkiej dupie. Chyba że... Jumanji. Dobra. Ej, się przycięło. Solak, spokojnie. Dobra, raz, dwa, raz, dwa. I teraz tam. Jupi, jupi, ju. Dobra. Ej. Jakim niby cudem nam się to nie udało. Ej.
Dobra, dobra. I jest, dobra, jesteśmy. I musimy się w dalszym ciągu tam wybrać. Tutaj się nic nie da. Muszę się dobrze może przypatrzeć. Nie. Może, że... Taki myk. I taki. Dobra, troszkę w bok. Nam się nie wyszło. Ej. Ej. Dobra, y, dobra, tutaj bok. I teraz to zrobimy troszkę w boku to. I Jumanji. Ej. <laughs> Co żal, nie mogę trafić to. Dobra, jest. Jest, jest, jest. I tam muszę zrobić portal. Już wiem, o co chodzi. Ach, nie trafiłem. Nie wiem, czy trafię, no. Czekajcie, czekajcie. Nie no, jeszcze raz muszę. Ej, no. Zajebiście, no. Teraz tu wejdź, no i od nowa wszystko. Co żal. I teraz znów z powrotem. No szkur... No nie! Ale się wkurzam. To jest dla mnie głowa mała, no. To jest masakracja. <clears throat> No. Ale się nużę. To mnie rozpier... Dobra.
Teraz bierzemy taki myk. Dobra. I teraz taki. Jumanji. Dobra. I jesteśmy z powrotem. Bo musimy postawić tam portal. Jumanji. Ej! Co się stało? Jumanji. Nie mogę tam wycelować. Jep. Kurde. Ma słabą orientację. Czekajcie. Teraz musi się udać. No, troszkę w bok. Jak tam weźmiemy ten niebieski. Ale nie ogarniam. Uff. Jeszcze raz. No. Kurde. Czekajcie, no. Czekajcie. Czekajcie, teraz bok skoczę. No ja tego nie ogarniam. Ale zrobimy taki myczek. Jumanji. Tak, takie coś miało być. Ale oczywiście nam nie wyszło. Ho, ho. I się znów męczyłem z tym przez dziesięć godzin. Ho, ho. No naprawdę. To mamy minutkę czternastą, tak. Dobra, ale ważne, że przeszliśmy. Przeszliśmy to. Ła! Po aperture się teraz będziemy męczyć. No gdzie to? Ej, nie przecinaj się tak. Krzesła widzę. I gdzie? Ej, kto to jest?
I kto to jest, proszę państwa? To, jak widzę, jest chyba GLaDOS. I czyżby czekał nas ostatni odcinek z naszej otóż serii? Nie. No. W tym otóż momencie zakończymy ten odcinek. Dzięki wam za uwagę. Z tej strony był Skoko i Narka.